Co jest najważniejsze przed wypłynięciem? Należy się dobrze przygotować, cokolwiek to znaczy.
Wstaliśmy blade świty, tak wszyscy słyszeli, pół mariny przy okazji chyba też. Wypływamy.
O, wyspani, ja jestem szczególnie wyspana. I mamy piękne fryzury, Ola, prawda?
Tak.
Powrót.
Już nie będę mówić, że blade świty, bo zawsze to mówię, ale no, nawet świtu jeszcze nie ma. Księżyc jeszcze nam przyświeca do tej naszej roboty. Wstaliśmy trzecia, wszyscy równo, prawie wszyscy równo. Gdzie my płyniemy? Newtown Creek albo Key Haven. Z dwóch stron Solentu, zależy jak nam się popłynie, bo tylko od tego to zależy, jaki jest wiatr, jaki prąd, to po prostu wiemy. Dlaczego nie gdzieś dalej? Ponieważ musimy wykorzystać wysoką wodę tutaj i prąd Solentu na zachód. I wtedy nam się już skończy, więc trzeba się będzie zatrzymać. Lunch, kawusia, odpoczynek. I albo zostaniemy na noc w Newtown Creek albo w Key Haven i popłyniemy następnym dniem z naszym prądem, albo tylko poczekamy, aż nam się odwróci prąd, wiecie, z tego z zachodu na wschód, znowu ze wschodu na zachód i wtedy możemy płynąć dalej na zachód. Dalej to znaczy do Poole. Tam już kiedyś byliśmy, pamiętacie, taka Brownsea Island, wyspa z tym skautem. Tam płyniemy, dlatego że tam do nas dołączy dalsza ekipa, dalsza część załogi i potem popłyniemy. Gdzie wiatr poniesie, liczymy na to, że Alderney i Francja, ale co będzie? Jak to mówią, stay tuned. <laughs> Poczekajcie, jak będę wiedziała, to powiem. Latarka jest, bo jest jeszcze trochę ciemno, jak wypływamy. Muszę na chwilę włączyć, bo jeszcze chyba wszystko widzi. No i wyszliśmy sobie w nocy i płyniemy w takich pięknych okolicznościach przyrody. Dmucha, dmucha. Dzięki temu ładny przechył, ładne ułożenie. To jest takie prawdziwe żeglowanie, które lubimy. No fajnie jest.
Oczywiście nastąpiła drobna zmiana planów, jak to zawsze żeglarze, rozumiecie.
No by nie zdążyłyśmy, wiesz?
Czyli
A teraz mamy tę opcję.
pojawiła się taka opcja, że zamiast płynąć przez Solent wprost na zachód, gdzie po drodze mielibyśmy Newtown Creek albo dalej Key Haven, żeby zostać na lunch i przeczekać, aż się zmieni nam pływ, to teraz będziemy płynąć wprost na południe i od południowej strony ominiemy Isle of Wight. Czyli wiecie, nie Solent, tylko bardziej na południe między Isle of Wight a powiedzmy Francją. I lecimy sobie też tam na zachód i jak będziemy na Needles, czyli na samym tym najbardziej zachodnim cyplu Isle of Wight, wyspy Wight, to wtedy będziemy mieć opcję, czy skręcamy w stronę wschodnią troszeczkę do Key Haven, czy lecimy od razu do Poole. Taka opcja. Tak to na dzisiaj wygląda. Na razie. Co będzie potem, to zobaczymy. Tam w środku jest gotujący kucharz, ale bardzo wstydliwy i się odwraca tyłem, zobaczcie.
Co, jak się pływa?
Taki skarb, ale skromny. Nie chce, żeby obserwować.
Fajnie?
Nie wygląda to impressive.
Wygląda, a jak pachnie.
To jest w zasadzie kiełbasa z jajkami.
Sytuacja na pokładzie wygląda następująco. Jest mokro. No.
I wszyscy jesteśmy przypięci. Po co kusić los?
Co tam lata takiego luźnego? Coś się zerwało, Rysiu.
W tym momencie zauważyłam, że nasz sztak wewnętrzny się odczepił. Lata sobie wolno z dużą siłą.
Łapać to już?
Muszę dodać, że to stalowy drut z metalową końcówką. Trzeba go szybko złapać, zanim narobi szkód, nie tracąc przy tym oka. Samotna akcja na takiej huśtawce nie była możliwa do zrealizowania. Rąk mi po prostu brakowało. Z pomocą przyszła Monika.
Skakuj. Piękna akcja!
Nie, tak, sama bym tam nie przywiązała. Bo ja dwoma rękami trzymałam, no wyciągnął.
Nie, nie albo... Tak.
Zmieniliśmy kurs i mamy teraz wiatr od rufy. Rysiek idzie do masztu, by zrzucić refy, czyli przywrócić grota do całej jego wielkości. Nie ma potrzeby ograniczać powierzchni żagla przy tym kierunku wiatru.
Zbliżamy się do Needles. Needles, czyli igły, to skalisty przylądek w zachodniej części wyspy Wight, składający się z oddzielnych skał kredowych. Obecnie można oglądać trzy filary wysokie mniej więcej na 30 metrów. Był jeszcze czwarty, zwany żoną Lota, ale runął podczas sztormów w XVIII wieku. A tak wyglądają igły z góry. I dlatego, że filary, które widzimy, nie są tu jedynymi skałami, w oddali uformowała się kipiel wodna. Dosłownie jakby woda się tam gotowała. Po emocjach z Needles, no co, pierwszy raz widzieliśmy je z tak bliska, zapadła decyzja, że lecimy do Keyhaven na kotwicę. Dziękuję, że wyruszyliście w tę wyprawę z nami. Marcin zrobił jajecznicę, a kto zrobi kawę? Link, jak nam postawić małą czarną, w opisie pod filmem. Dziękuję bardzo. Do zobaczyska. Pa!